Witajcie, nie wiem dlaczego, ale ostatnio dużo odcinków zaczyna się od tego momentu, czyli smażymy pieczarki na patelni, tym razem na maśle. Zobaczcie, że na patelni znajdują się pokrojone w plasterki pieczarki, ale i również nóżki. Nie tracimy żadnej części z pieczarki, smażymy wszystko. Do smażących się pieczarek dorzucamy słodką paprykę, łyżeczkę jedną i łyżeczkę małą drugą. Dodatkowo, i tej przyprawy będzie dzisiaj dużo, jedną łyżeczkę przyprawy do gulaszu. Mieszamy wszystko ze sobą. No i smażymy jeszcze chwilę. Jak widzicie, pieczarki puściły trochę wodę. Jeszcze chwileczkę przytrzymamy je na patelni, obtaczając tutaj w tych przyprawach każdą z pieczarek. Jak widzicie, na patelni już zmiana, wylądowała pokrojona w kosteczkę cebula. Smażymy na tej samej patelni, na której przed chwilą były pieczarki. Pieczarki zostały przerzucone do większego garnka i na razie czekają na resztę składników. Więc smażymy cebulę, dorzucimy sobie tutaj świeżo mielony pieprz do tej cebuli, dużo, szczyptę soli i smażymy na złocisty kolor. Jak widzicie, cebula zniknęła już z patelni, a na patelni mamy pokrojoną w słupki marchewkę i paprykę czerwoną. Smażymy kilka minut i za chwilkę przerzucamy do naszego garnka z resztą składników. Marchewka z papryką zostały już zdjęte. Na patelni wylądowała soja, wcześniej ugotowana w wywarze warzywnym. Około dziesięć do jedenastu minut była gotowana i pokrojona na mniejsze paski. Chwilę przesmażymy, oczywiście dodając do tej soi przyprawę do gulaszu. Łyżeczka jedna, łyżeczka druga. No tutaj już końcówkę mam przyprawy, więc dorzucę całość. I teraz wszystko razem wymieszam.
I przesmażę chwilę. Jak widzicie, składniki, które wcześniej przygotowywaliśmy, zostały podlane bulionem warzywnym. Brakuje tu tylko kotletów sojowych. Odłożyłem je na bok, dodam je za chwileczkę do e, tego gulaszu. Teraz doprawimy gulasz jeszcze jedną łyżeczką koncentratu, drugą łyżeczką koncentratu pomidorowego. Wszystko razem zamieszam. Dwa ząbki czosnku. I pogotujemy chwilę, aby troszkę ta marchewka nam zmiękła. Kotlety sojowe wylądowały już w garnku. Marchewka jest już troszkę miększa, ale ma jeszcze ten e, taki element chrupkości i na tym mi zależało, więc tak zostawiamy. Gotujemy jeszcze chwilę, ale dodamy jeszcze jeden składnik, czyli pokrojoną e, natkę pietruszki. Kolorowo. Tak prezentuje się moja wersja gulaszu z kotletami sojowymi. Podałem je z kaszą gryczaną prażoną. Zachęcam do powtórzenia tego przepisu. Dodatkowo na koniec jeszcze możemy wykończyć oczywiście świeżo mielonym pieprzem delikatnie i posypać natką pietruszki. Życzę smacznego. Mam nadzieję, że powtórzycie ten przepis. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie komentarz. No i oczywiście subskrypcję pod tym kanałem, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!